Młodzież szkół średnich z powiatu sandomierskiego podczas trzeciego Młodzieżowego Kongresu Samorządów Uczniowskich zdobywała wiedzę na temat szans, jakie daje młodym Unia Europejska. Wiedzą dzielili się z nią przedstawiciele Ośrodka Promowania Przedsiębiorczości, Pilkingtona Automotive Poland oraz europoseł Adam Jarubas.
To już jest trzecie wydarzenie, które organizujemy i w zasadzie to myślę, że przynosi jakieś skutki, ponieważ frekwencja jest liczna i młodzież jest bardzo zainteresowana takimi wydarzeniami. Na pewno można tutaj wyciągnąć ciekawe wnioski, jeśli chodzi o to, co rzeczywiście otrzymujemy jako członkowie Unii Europejskiej i przede wszystkim tutaj zachodzi ta aktywizacja młodzieży. Staramy się zachęcać młodzież do tego, żeby działała społecznie.
Wykłady i inne metody przekazywania wiedzy młodym ludziom nie są obce europosłowi Adamowi Jarubasowi, który jest także wykładowcą akademickim. Były długoletni marszałek województwa podkreślił, że chętnie bierze udział w takich wydarzeniach i przekazuje informacje przydatne młodym ludziom do osobistego rozwoju.
Lubię spotykać się z młodzieżą, dyskutować. Na pewno dzisiaj kwestia przedsiębiorczości, znalezienia się Polski w Europie, funduszy europejskich, ale też przede wszystkim takiej oferty dla młodych, jaką Unia też stwarza poprzez program Erasmus, ale też możliwości podróżowania bez stania w kolejkach na granicy. O tym będziemy rozmawiali z młodymi. Cieszę się, że samorządy uczniowskie z całego powiatu tutaj się spotykają, żeby dyskutować. Być może już to jest ten moment, kiedy młodzieży zaświta jakaś myśl, czym będę zajmował się w życiu, może założę jakieś własne przedsiębiorstwo, nie tylko w Polsce, może będę kooperował za granicą. Dlatego cieszę się, że zostałem zaproszony do tego spotkania i z wielką ochotą przyjechałem dzisiaj do Sandomierza.
Każda inicjatywa, szczególnie młodych, cieszy sandomierskiego starostę Marcina Piwnika. Starosta zawsze twierdzi, że w młodych trzeba inwestować i dawać im szansę uwierzenia w spełnienie marzeń.
Chcemy w ten sposób zapoznać tych młodych, ambitnych ludzi z tym, że należy wierzyć w swoje marzenia, należy realizować to, co jest najważniejsze, swoje pasje. Są młodymi ludźmi, cały świat jest przed nimi otwarty, mogą wiele, wiele, wiele osiągnąć. Dlatego też jest to w pewien sposób forma spotkania z nimi, też wysłuchania ich oczekiwania, to, co ich nurtuje, boli. Myślę, że kolejne również za miesiąc takie spotkanie będzie, bo warto stawiać na młodych, z młodymi się spotykać i też wsłuchiwać się w ich oczekiwania, pragnienia i tego, czego od nas właśnie też oczekują.
Mariusz Mazur, dyrektor zakładu produkcyjnego w Sandomierzu w firmie Pilkington Automotive Poland, unaocznił zmiany, jakie zaszły i zachodzą na rynku pracy.
Potrzebne są troszkę inne kompetencje, inne kwalifikacje. Tak naprawdę mamy do czynienia z postępującą automatyzacją, digitalizacją procesów produkcyjnych, także bezwzględnie tutaj te kompetencje i związane z tym kształceniem na poziomie średnim, ale wyższym są zupełnie inne i tutaj też są wyzwania przed nami jako pracodawcami żeby takie zasoby pozyskiwać.
Spotkanie wpisało się w działania mające zahamować emigrację z ziemi sandomierskiej.
Należy robić wszystko, aby nasza ziemia sandomierska się nie wyludniała, młodzi ludzie nie wyjeżdżali z tego pięknego powiatu, ale również tutaj znajdowali sposób na swoje życie i też tutaj się osiedlali, też rozwijali wszelkie działalności gospodarcze.
Że myślę, że to też jest wskazówka dla młodych ludzi, gdzie dla nich są szanse rozwoju i tak naprawdę równie dobrze mogą być związane z naszym regionem, z tym, co się tutaj dzieje, z firmami, które tutaj produkują, pracują. Bo jestem przykładem ludzi, którzy jednak tutaj wrócili i znaleźli swoje miejsce nie tylko dla życia rodzinnego, ale też do rozwoju zawodowego.
Dla Zofii Zagórskiej, uczennicy sandomierskiej budowlanki, było to kolejne spotkanie, podczas którego mogła zgłębić interesujące ją aspekty założenia i prowadzenia własnej firmy.
Już nieraz byłam na takim spotkaniu i interesują mnie takie właśnie spotkania, gdzie mogę się dowiedzieć coś więcej, na przykład o założeniu własnej firmy, o działalności.
Z konkretnym celem na spotkanie przyszedł Jan Grela, uczeń Kolegium Gostomianum w Sandomierzu.
Poznać możliwości rozwoju biznesowego.
Uczeń kolegium w przyszłości chciałby zostać lekarzem lub poprowadzić firmę medyczną, a spotkanie ma mu pomóc w wyborze właściwej ścieżki rozwoju osobistego.
Myślałem nad pracą lekarza albo założeniem na przykład własnego centrum medycznego, pomocy medycznej.
Pełna sala, aktywny udział uczniów w debacie świadczą, że warto organizować takie przedsięwzięcia. Z Sandomierza Jerzy Strzyż, STV Info.